Witajcie kochani, zapraszam do subskrypcji mojego kanału. Dzisiaj przybywam z moją nową kolekcją biżuterii z prawdziwych kwiatów. Przygotowanie takich dziełek to bardzo długi proces, kiedyś o nim opowiem, a teraz uwaga, uwaga, lip-, nie lipcowa, sierpniowa kolekcja biżuterii. Oto pierwsze dziełko w sercu, oczywiście kwiat jaśminu, kwiaty jaśminu. Teraz będzie biała róża, pąk białej róży. Teraz trochę większy pąk, również białej róży. Teraz pączek suszka. Teraz również w serduszku kwiatuszek glixi na miętowym tle. Teraz stokrotka, haberek, haberek pławatek. Kolor habrowy bierze się od habrów. Różyczka, roz-, w rozkwicie różyczka, gliksja w pączkach, w serduszku niezapominajki. Te niezapominajki są z lasu akurat. Teraz taki owal, niezapominajki. Te niezapominajki chyba były przeze mnie hodowane, tak, te też. Niezapominajki w łezce, raz, niezapominajki w łezce, dwa, niezapominajka jedna w łezce, trzy i znowu niezapominajki w łezce na białym tle, cztery i niezapominajki w łezce, pięć. Takie dziełka zdążyłam przygotować dla, dla Was już w sierpniu. Poproszę o lajka i zapraszam do subskrypcji oraz do zakupów. Link przedstawię Wam w opisie tego filmu. A teraz dziękuję Wam za uwagę i na sam koniec chcę podzielić się z Wami tym, co chciałabym, żeby każdy człowiek zapamiętał. Jeśli każdy, nawet najmniejszy kwiatuszek jest pięknym, unikalnym cudem, to każdy z nas jest cudem. A jeśli ciekawi Was, jak to jest zrobione, zapraszam Was na filmy, w których to pokazuję, których okienka możecie zobaczyć po prawej stronie. A jeśli dotrwałeś do końca, napisz w komentarzu: kwiaty są cudowne!